Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony GracJahn. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam pałac z osiemnastego wieku, także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Dobra kochani, jak mówiłem wcześniej, pokażę Wam teraz pałac, który został wybudowany w osiemnastym wieku w stylu gotyku angielskiego. Ale na taki styl nie wygląda. A dlaczego? Bo w dziewiętnastym wieku został przebudowany na styl neoklasycystyczny, który nawiązywał do czasów renesansu i baroku, który pojawił się na przestrzeni dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Na wstępie mogę Wam powiedzieć tyle, że już wstępie trochę obszedłem ten obiekt. No i niestety nie będziemy w stanie do niego wejść. Ale pokażę Wam, jak ten pałac wyglądał. Powiem Wam, że ten pałac wchodził w skład zespołu pałacowego. A dlaczego? Za tym obiektem znajduje się również park. Jaki park? Dlaczego o tym wspominam? Był to park, w którym znajdowały się groby rodziny Haubiców. Rodziny, która ten pałac posiadała. Ale niestety te groby wszystkie zostały zniszczone. Na południu od tego pałacu znajduje się również zabudowanie folwarczne, między innymi zabytkowa kuźnia z czerwonej cegły, którą nie mogę Wam pokazać, bo wchodzi w skład działającego dalej gospodarstwa rolnego. Także mówię, pokażę Wam dookoła mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, budynek osiemnastowieczny. Ze wstępnych informacji, jakie otrzymałem od przechodnia w sumie, od mieszkańca tej wsi, w której znajduje się ten pałac, jakieś ponad dziesięć lat temu ten budynek również spłonął. Ktoś wzniecił pożar. No nie wiem, dlaczego w sumie takie ładne obiekty komuś się nie podobają, no ale nie wszyscy gustują w urbexach. Zobaczcie sami. Przejdziemy się dookoła w kierunku tego parku. W sumie to może i tego parku raczej na pewno nie będzie. Ale zobaczymy przynajmniej, jak to wygląda. Zobaczcie, tam już widać w oddali jakiś murek. Mówię, co wam mogę więcej w sumie powiedzieć? Może nawet wam powiem o tej rodzinie Haubiców. Kilka informacji, które zaczerpnąłem z internetu i z książki, która opisywała historię tej miejscowości. To między innymi to, że Haubitzowie byli zniemczoną polską rodziną szlachecko z Dolnego Śląska. W dalszym ciągu nie ma potwierdzonych informacji, co było herbem Haubiców. Czy była to szachownica o czterech polach, podobnych do szachownicy polskich lotników, czy to była głowa barana? Nie wiadomo.
Więc zobaczcie. Zapewne gdzieś w tym miejscu właśnie były te groby całego rodu Haubiców. A jakoś dziko porośnięte drzewa. Z tej strony mamy mały obiekt. Z tego co nawet wiem, to prawdopodobnie, ale tylko prawdopodobnie, do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego jeszcze w obiekcie, a dokładnie w części tego obiektu, która nie była spalona, nie była za-, zawalona, była tutaj biblioteka publiczna. Tak, to z takich małych ciekawostek mogę Wam powiedzieć. Kurczę, w sumie nie będę chodził tak po krzakach, bo to jest trochę bez sensu. Nie wiem, w sumie widzę tutaj jakieś wejście. Może spróbujemy, chociaż pokażę Wam trochę od środka, jak to wygląda. Choć nie ukrywam, boję się trochę tutaj chodzić. Bo z tego, co się dowiedziałem, jest to możliwe, że teren prywatny, ale raczej nie powinien nam nikt zwrócić uwagi za to. Chociaż wchodzimy tutaj na własną odpowiedzialność. Zobaczcie, zawalona podłoga, dach. No po prostu nie ma też co się dziwić. O, widzicie? Tam w oddali znajduje się podpalona belka, spalona belka. To właśnie mogła być tutaj w sumie ta część, w której znajdowała się biblioteka publiczna. Obiekt wysoki to nie jest. Tu jakieś wejście było, które zostało zamurowane. Tym murkiem raczej przechadzać się nie będziemy. Spróbujemy przejść naokoło. No więc z tych takich informacji, które znalazłem w sumie na internecie i w tej książce, która opisuje historię miejscowości, w której jestem, w której znajduje się ten pałac osiemnastowieczny, przebudowany w dziewiętnastym wieku. W sumie nie było dużo też zawartej informacji. No ale czemu mamy się w sumie dziwić, skoro jest to obiekt z osiemnastego wieku, tak? Nawet nie wiem, czy się nie powtarzam, więc od razu wybaczcie mi za to. Ale chcę stworzyć odpowiedni komentarz w czasie rzeczywistym do tego filmu. Mówię, dużo tutaj w sumie nie będzie chyba do pokazania. Chociażbym chciał Wam to pokazać, bo nie ukrywam, jest to dla mnie bardzo ciekawy obiekt. Jakieś krótkie wpisy w internecie, w książkach na temat historii całego rodu Haubiców były. Na temat tego obiektu, tego pałacu również były. Chciałbym Wam pokazać kuźnię, ale niestety nie mogę, nie dam rady. Bo tak jak powiedziałem, kuźnia wchodziła w zespół pałacowy tego pałacu. Wszystko pozawalane. O, przejdę chyba w tą stronę do okna. Jak się nie mylę, to będzie chyba jakiś, jakieś główne pomieszczenie. Zobaczcie sami. Zawalone, spalone.
Trochę ręka mi się trzęsie, bo trzymam telefon w jednej ręce, bo tylko podpieram tutaj gałąź, żeby mi nie odbiła. Dobra, przejdziemy tutaj trochę. I w sumie tutaj naokoło już widzę jakieś wejście? Chyba tak. Są jakby drzwi otwarte. O, tam w oddali, nie wiem w sumie co to stoi. Jakaś metalowa pucha. A w oddali widzicie właśnie działające gospodarstwo rolne. Prywatne. Nie, jednak pomimo tego wejścia nic nie będę w stanie wam pokazać. Nawet nie będę tu wchodził, bo przez te krzaki to ciężko przejść. Z tego co wiem, to w ogóle w tym całym parku, który właśnie w sumie można powiedzieć, że nagrywam, parku tego pałacu oczywiście, to rosły tutaj klony. Mówię, fajnie by było również nagrać, tak jak wyczytałem, groby, które się znajdowały tutaj w tym parku między tymi klonami, ale niestety zostało to wszystko ograbione, zostało to zniszczone przez wandali, przez złodziei. Jak widzicie sami, no to co wam pokazuję, to jest w sumie właśnie ten park należący do tego zespołu pałacowego. Dobra, przejdę tą samą drogą, którą przyszedłem. Pójdę w kierunku e, tamtego murku kamiennego, co widzieliście niedawno. Może tam coś będzie ciekawego. Zobaczymy sami. O, zobaczcie, kolejna belka. Również nadpalona. Hmm, czy tutaj iść? Nie wiem, spróbuję. Powiem, że, powiem wam, że strasznie jest miękko mi pod nogami. Czy tutaj iść w ogóle? Tutaj jakieś części tego pałacu, dachu. Hmm, spróbuję tędy przejść. A, na spokojnie. Trzeba uważać tylko, żeby kostki nie skręcić. On naprawdę przyzwoicie wygląda. O. I właśnie mniej więcej jesteśmy w miejscu, w którym znajdował się ten park. Tam jakieś zabudowania. No nie, niestety nic takiego ciekawego nie będzie. Może i też źle mówię. W sumie oczekiwałem więcej od tego obiektu. Bardzo mnie on ciekawił. No mówię, mało było o nim napisane, ale bardzo mnie ciekawił sam fakt, że był to pałac wybudowany w osiemnastym wieku.
Tak jak mówiłem, był to pałac wybudowany w osiemnastym wieku w stylu gotyku angielskiego. Gdzie przecież <laughs> gotyk angielski do czasów polskich osiemnastowiecznych. No ale tak jak i wspomniałem, w dziewiętnastym wieku był przebudowany na styl neoklasycystyczny. Tak, dość długa, ciężka nazwa, ale zobaczcie sobie sami w internecie, jak ten styl wyglądał. Także dobra, ja się udaję już w kierunku samochodu, a Was zapraszam do małego podsumowania. Oczekiwałem od tego pałacu, że pokażę Wam trochę więcej. Naprawdę Was przepraszam, ale moim zdaniem i tak było co oglądać. Informacji kilka, które udało mi się uzyskać, Wam opowiedziałem. Spróbujcie nawet sami, jeśli jesteście zainteresowani samą historią o rodzinach Haubitzów, czy może nawet i tym pałacem. Wygooglujcie sobie, poczytajcie, może znajdziecie coś więcej. Wtedy dopiszcie mi w komentarzu. A z tego miejsca zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten film. Kliknijcie czerwony przycisk subskrypcji, nawet i dzwoneczek. Jeśli chcecie dalej być na bieżąco z moimi filmami, zobaczcie moje pozostałe materiały, a w tymczasem do zobaczenia i usłyszenia. Na razie.